Cześć, witajcie w nowym filmie. Kiedy mówimy o królach i królowych, musimy cofnąć się w czasie. Twierdzi się, że król Sargon z Akkadu był pierwszym królem, który rządził imperium w Mezopotamii ponad 4000 lat temu. Dziś nadal istnieją kraje, które mają króla lub królową. Ale czy wiesz, że na przestrzeni dziejów niektórzy z nich robili dziwne rzeczy? Dziś pokażemy Ci 15 najdziwniejszych rzeczy, które robili królowie i królowe. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 15. Gdzie lepiej zacząć niż od królowej Elżbiety II? Królowa Elżbieta miała dwie główne kolekcje – znaczków i zwierząt. Królewska kolekcja filatelistyczna jest najwspanialszą na świecie kolekcją znaczków i mówi się, że została zapoczątkowana przez króla V w latach 90. XIX wieku. Kolekcja zwierząt była w całości jej własnością. Zarówno jej własne zwierzęta, jak i te, które otrzymała w prezencie. Jej kolekcja obejmowała szacunkowo 30 psów rasy korgi w ciągu jej życia, a także menażerię podarowanych zwierząt, w tym ogiery arabskie, jaguary, hipopotamy pigmejskie, krowy, łabędzie, słonie, krokodyle nilowe, mrówkojady i leniwce. Numer 14. Rosyjski car Piotr III będzie rządził Rosją tylko przez 6 miesięcy w roku 1762, ale zanim skończył 4 lata, był już pułkownikiem w swoim własnym wojsku. Pułk ten był jednak złożony z zabawkowych żołnierzyków. Mówi się, że rosyjski car nigdy tak naprawdę nie dojrzał z fazy zabawy zabawkami. Jako car wolał bawić się swoją kolekcją zabawkowych żołnierzyków w swoim pokoju, niż zajmować się swoją żoną. Numer 13. Każdy wie, że higiena jest ważna, ale czy wiesz, że istniała królowa, która nie lubiła brać kąpieli? Kiedy ludzie myślą o królowej Hiszpanii Izabeli, nie myślą o jej największych osiągnięciach, takich jak finansowanie podróży Krzysztofa Kolumba, ale raczej o tym, że wzięła kąpiel tylko 2 razy w swoim życiu. I jedna z nich miała miejsce, gdy się urodziła, a druga w dniu jej ślubu. Dlaczego u licha ktoś miałby się nie kąpać przez prawie całe życie? Cóż, to dlatego, że w tamtych czasach ludzie wierzyli, że kąpiel lub nadmierne pocenie się otwierają pory na infekcje. Numer 12. Temat nieśmiertelności istniał od wieków i kimś, kto miał na tym punkcie wielką obsesję, był pierwszy król Chin, Qin Shi Huang. W rzeczywistości wierzył, że będzie żył i panował do wieczności, więc nieustannie szukał pewnych lekarstw i eliksirów, które miały zapewnić mu nieśmiertelność. Konsultował się nawet z alchemikami i magikami. Jak na ironię, nadzieja na przedłużenie życia stała się jego upadkiem. Pigułki z siarczkiem rtęci, które zażywał, jak sądził, dające mu wieczne życie, zatruły go. Qin nie dożył nawet swoich 50. urodzin. Nawet w grobie jego obsesja trwała, gdyż kazał chronić swój grób terakotowej armii, składającej się z 8000 ceramicznych żołnierzy i koni. Numer 11.
Babka królowej Elżbiety II, Maria Stek, była znana ze swojej królewskości jako królowa. Ale powszechnie wiadomo, że Maria, która rządziła od 1910 do 1936 roku, miała niezrównaną obsesję na punkcie kolekcjonowania. Nazwała to swoim jednym wielkim hobby. Jako królowa miała już do dyspozycji królewskie kolekcje, ale to nie wystarczyło. Mówi się, że ludzie chowali swoje najcenniejsze przedmioty, jeśli widzieli, że nadchodzi, ponieważ królowa Maria była znana z tego, że brała to, co chciała, bez płacenia. Nawet arystokraci obawiali się, że odwiedzi ich dom, zachwyci się krzesłem i wróci do domu z całym zestawem do salonu. Numer 10. Król Tajlandii ma dość ciekawy wybór, jeśli chodzi o ubrania. Niemal natychmiast po zostaniu królem, król Maha nakazał aresztowanie aktywisty znanego jako Pai nie za prowadzenie protestów, ale za udostępnienie postu na Facebooku. Królewskie oskarżenie podpadało pod artykuł 112 tajskiego kodeksu karnego, który za obrażanie lub grożenie rodzinie królewskiej karze do 15 lat więzienia. Zdjęcie, które trafiło do sieci, przedstawiało króla w tanktopie i tatuażach. Jednak król pokazał się publicznie w ten sposób, więc wyrok więzienia może być nieco przesadzony. Nie sądzicie? Numer 9. Król Fryderyk Wilhelm I z Prus miał obsesję na punkcie długości i armii. Jest znany z rozbudowy armii pruskiej z 38 tysięcy do 83 tysięcy żołnierzy. Jego osobistym konikiem był jednak własny pułk gigantów. Oddział ten oficjalnie nazywał się Grenadierami Poczdamu, ale stał się znany jako Poczdamscy Giganci. Jedyny wymóg, by zostać członkiem? Mieć ponad 2 metry wzrostu. Im wyższy byłeś, tym więcej pieniędzy dostawałeś. Giganci otrzymali również specjalne traktowanie, takie jak zakwaterowanie, jedzenie i fantazyjne mundury, w tym czapki, aby wyglądali na jeszcze wyższych. Numer 8. Kiedy królowa Maria Antonina zmęczyła się swoim bogactwem, wycofała się do własnej fałszywej wioski. Król Ludwik VI nakazał budowę Petit Trianon jako prezent dla swojej żony. Jednak na polecenie Marii Antoniny teren stawał się coraz bardziej ekstrawagancki. Obejmował on sztuczną górę, karuzelę i w końcu chłopską wioskę. Wioska została stworzona tak, aby wyglądała jak sprzed wieków. Była tam nawet farma, na której hodowano kury i gołębie. Mówiono nawet, że Maria Antonina zainwestowała w produkcję farmy. Numer 7. Francuski król Karol VI, który rządził w latach 1380-1422, był wyjątkowym człowiekiem. Oprócz wybuchów gwałtownego gniewu, tak zwany Karol Głupiec szczerze wierzył, że jest zrobiony ze szkła i że może roztrzaskać się na miliony kawałków. Nosił więc wzmocnione ubranie i zabronił dworzanom zbliżać się do niego, a tym bardziej go dotykać. Ale dlaczego uważał, że jest ze szkła? Dlatego, że literatura i teksty medyczne mówiły o ludziach w XV i XVII wieku, którzy myśleli, że mają szklane kości, szklane ciała i szklane serca.
Numer 6. Jest twoja przeciętna paranoja, a potem jest wersja króla Henryka VIII. To dość powszechne dla królów i królowych, aby martwić się o bycie zamordowanym przez truciznę. Więc regularnie zatrudniali degustatorów żywności, aby spróbować ich jedzenia, zanim je zjedli. Ale Henryk VIII nie martwił się tak bardzo o zjedzenie czegoś trującego, ale o to, że coś może mu się stać w miejscu, gdzie najmniej się tego spodziewał, czyli w jego łóżku. Dlatego kazał szlachcicom całować swoje łóżko i prześcieradła ze strachu, że wszystko, czego dotknął, stanowi potencjalne zagrożenie. Numer 5. Król Egiptu Faruk I miał bardzo ciekawy przydomek – złodziej Kairu. Jego kleptomania nie była dokładnie dobrze utrzymaną tajemnicą. Mówi się nawet, że wynajął profesjonalnego złodzieja, aby nauczył go subtelnej sztuki kradzieży kieszonkowej, co dobrze mu się przysłużyło, gdy skradł zegarek kieszonkowy Winstona Churchilla. Wyobraźcie sobie rozmowę, która miała miejsce po tym, jak Churchill odkrył brak zegarka. Jakże byłoby to zawstydzające. Numer 4. Rosyjski car Piotr Wielki był przeciwieństwem pruskiego króla Fryderyka Wilhelma I. Podczas gdy Fryderyk miał fascynację gigantami, Piotr miał obsesję na punkcie karłów. Piotr Wielki przy wzroście 2 metrów wymagał, aby karły były stale obecne na jego dworze. Nie było niczym niezwykłym zobaczyć osobę niskorosłą, zapewniającą rozrywkę podczas jednej z jego ekstrawaganckich uczt. Ale jak daleko Piotr Wielki posunął się w swojej obsesji? Zorganizował nie jedno, ale dwa przedstawienia weselne, w których jako aktorów wykorzystał karły. Numer 3. Królowa Joanna Kastylijska była kobietą szaleńczo zakochaną w swoim mężu Filipie Przystojnym, księciu Burgundii. Nawet wtedy, gdy Filip miał kochanki i wielokrotnie ją porzucał, gdy ta wykazywała gwałtowne zachowania, po zaprzysiężeniu jej jako dziedziczki w 1502 roku, załamania psychiczne Joanny były spektaklem dla dworu. Mówi się, że bełkotała, odmawiała jedzenia i snu. Jej szaleństwo osiągnęło szczyt po śmierci Filipa. Nie chciała oddać jego zabalsamowanego ciała. Po pogrzebie kazała go ponownie ekshumować i wszędzie zabierała trumnę. Na kolację, na wycieczki i do swojego łóżka. Minęły lata, zanim w końcu został pochowany. Numer 2. Król Ludwik II Bawarski żył we własnym świecie do tego stopnia, że stał się znany jako król bajki. Był znany z tego, że oprócz bycia prawdopodobnie szalonym, zbudował zamek, który później posłużyłby jako inspiracja dla najsłynniejszego zamku Disneya. Życie jako król to było dla niego zbyt wiele i budował zamki tak, jak buduje się domy w grze Sims. Jego prywatny pałac został stworzony, aby być jego schronieniem z dala od królestwa. Stół jadalny miał jedno krzesło i jadł z wyimaginowanymi duchami, o których myślał, że są przy stole. Numer 1.
Wład Palownik urodził się w 1431 roku w Transylwanii w Rumunii. Wład otrzymał swój przydomek za swój wyjątkowy sposób radzenia sobie z wrogami. Mówi się, że Dracula został oparty na historii Włada. Podobno jadł on w lesie, mając wokół siebie szczątki swoich wrogów. Żniwo jego ofiar to nie mniej niż 80 tysięcy osób. Wład był również uważany za jednego z najbardziej morderczych władców swoich czasów. Jaka jest twoja opinia o królach i królowych i co było najdziwniejszą rzeczą na tej liście, która cię zaskoczyła? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli podobał ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.